Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
To może ja zadam wam pytanie, a wy wszyscy odpowiecie tak. Czy pomagacie podczas świątecznego gotowania?
Tak!
Pierwsze pytanie. Co chciałabyś dostać w święta?
Na święta?
Tak.
Trudne pytanie. Jeszcze muszę nad tym pomyśleć, ale... Furbiego.
<laughs> Tak samo jak ja. Co najbardziej lubisz święta?
Rozpakowywać prezenty i jeść. Co byś chciał ten... Co lubisz robić na święta?
No, rozpakowywać prezenty i spędzać czas z rodziną.
Co byś dał Mikołajowi, jakbyś mógł?
Kartę do siłowni, żeby był silniejszy.
Co byś chciał dać świętemu Mikołajowi?
Narzędzia.
Co byś chciała powiedzieć świętemu Mikołajowi?
Wesołych świąt.
Na jaki kolor w te święta ubierasz choinkę?
Na czerwono-białą.
Co byś dała Mikołajowi z okazji świąt?
Nowe sania plus renifer.
Czy ubrałaś już choinkę?
Nie, ale będę.
Jaka twoja ulubiona potrawa jest w święta?
Barszcz ukraiński.
Co by dałaś świętemu Mikołajowi?
Nowe sanie i nowe elfy.
Masz na choince gwiazdkę czy czubek, czy w ogóle nie ubrałeś choinki?
Jeszcze nie ubrałem, ale będę.
Co byś chciał dostać od świętego Mikołaja?
Karty piłkarskie.
Jaką potrawę byś chciał zrobić z mamą na Wigilię?
Wielki piernik.
Jaka jest twoja ulubiona potrawa w święta? Pierogi i kopytka. Co byś dała świętemu Mikołajowi, gdybyś mogła?
Dałabym zapewne nowego elfa i bilet do Himalajów.
Co byś chciała dostać od świętego Mikołaja?
Tamagotchi.
I wszyscy razem. Wesołych świąt!